Krzysiek, gratulacje. Emocje były. Coś, co się stało w pierwszej rundzie?
Trochę przez, tą, przez ten bark może za bardzo rozkojarzony, rozkojarzony wyszedłem i opuściłem może tą lewą rękę. No i taki jest boks. Czasami, ale to są emocje. Właśnie dawać kibicom wielkie emocje. No musiałem przytrzymać niestety, rutyna. Przytrzymałem to wszystko. No, chociaż pierwszą rundę po tym ciosie cały czas boksowałem. Także mam, no proszę bardzo.
Odzyskałeś, odzyskałeś już czucie, świadomość tak. Pod koniec pierwszej rundy?
Tak już jak było widać, zacząłem boksować. Wiadomo, Ariel to jest, podziwiam Ariela, naprawdę. Ja wiedziałem, że to jest wo- wojownik i, i wiedziałem, że taki, taki mi postawi, postawi taki trudny poprzeczkę. No, takie, właśnie takie walki są potrzebne pols- polskim kibicom na polskim ringu.
Czułeś, że on z rundy na rundy słabnie kondycyjnie?
Tak, bo ponieważ y, zacząłem w, od początku praktycznie zacząłem doły, doły oprawiać i widać, że te doły wchodziły. No i prawy sierp, y, prawy sierp naprawdę centralnie wchodził mi i się dziwiłem, że on z, nie pada, znów z, jakby z walki z Kamału. Dziwiłem się, te prawe wchodziły jak widać, y, bardzo czysto. No kawał zawodnika i twardy, no podziwiam.
Czułeś, że on też poluje głównie na mocne ciosy z prawej ręki nad twoją lewą rękawicą?
Tak, ale już wszystko później już kontrolowałem e, walkę, widziałem nawet sobie nieraz, wiadomo, nieraz obcierki przyjąłem. E, kontrolowałem walkę. Wszystko można powiedzieć od, od drugiej rundy już widziałem, bo w pierwszej e, faktycznie rozkojarzyłem się. Ale tak jak mówię, trochę odczuwam ten bark lewy. Może to i dlatego trochę mi opadła lewa ręka.
A jak smakuje to zwycięstwo po tak długiej przerwie?
No cieszę się. Doznałem trzecie życie, prawda? Kolejny raz żyję. Dziękuję Bogu. Zamierzam to wykorzystać. Wielką pracą, ciężką, zacząłem ciężko trenować. Więcej skromności na treningu, słuchać trenera. No i dawać kibicom jak najlepsze walki.
Dzisiaj miałeś naprawdę ciężkich siedem rund. Będziesz w stanie, jeśli faktycznie ta walka z Łukaszem Maszczykiem odbędzie się w Ostródzie, yy, przygotować się do niej odpowiednio?
Myślę, że tak. Bardzo chętnie przyjmę tą walkę, jeżeli, jeżeli się Łukasz zgodzi oczywiście. Powiem, czułem walkę. Cieszę się, że taką fajną, że Ariel postawił mi taką poprzeczkę, że mogliśmy zrobić kawał dobrego, dużego widowiska.